Cześć wszystkim. Kolejny dzień na zrzutach w terenie. No i mamy następnego zrzucika. Co prawda mały, bo mały. No bo to już taka końcóweczka. Ale się trafił. Także już go pokazujemy. Tak wygląda. Czwarty zrzut w tym sezonie. Trzeci świeży. W zasadzie 2 tygodnie przejeżdżone na pusto. No jutro byłyby 2 tygodnie, jak jeździłam i nic. No i po tych 2 tygodniach w końcu się trafił taki mały kajtuś. <clears throat> Świeżutki. Nie mogę ostrości złapać. Nagrywam telefonem. Tak wygląda. Tak jak mówię, nie jest duży, ale cieszy. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Słuchajcie, znalazłam przed chwilą tego ósmaka połamanego. Chodzę, kręcę się, szukam do pary i coś widzę. Nie wiem, co to jest. Jeszcze nie podchodziłam, ale ewidentnie leży tyka. Także to będzie druga tyczka tego dnia. Idę, zobaczę w ogóle, co to jest. Tak, coś tu leży. Gdyby to była para, to by było bosko. Ale nie wiem, nie wiem. Tak jak mówię, nie byłam, nie podchodziłam. Idę zobaczyć. Chyba będzie para, słuchajcie. Patrzcie. Ale numer. Leży tyczka. Jest. Ale ładna. <laughs> Niewiarygodne. Patrzcie sobie, leży tyczunia. Ale to nie jest para, to są dwie różne tyki. Ale numer. I ona już tu chwilę leży. Ja cię nie mogę. Jaka faza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwunastak. Ale piękny. Patrzcie, a to jest ta tyczka, którą podniosłam przed chwilą. Dwie różne tyczki.
Niewiarygodna historia. Ale numer, leży tyczunia. Super, dwunastak. Wcześniej podniesiony ósmak. Ten ósmaczek, a ten jest, o, ten jest solidniejszy. No. I calutki, dwunastaczek. Nie mogę. Piąty świeży. Znaczy piąty, czwarty świeży. Jaki piękny. No i dobra. I jeszcze ma 3 w koronie ten smerf. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Pa.